O tym, co ciekawego ma nam do zaoferowania Jeleniogórski Teatr imienia Cypriana Kamila Norwida, dowiemy się od pani Urszuli Liksztet.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałabym szczególnie polecić uwadze Państwa przedstawienie, które odbędzie się 25 i 26 kwietnia o godzinie 19 na scenie studyjnej. Mam tu na myśli Ślepca Hugo Krausa w reżyserii Marka Bobera. Otóż rzecz dzieje się po wybuchu bomby atomowej. Całe miasta, całe tereny zostały zrównane z ziemią, ocalała grupka ludzi. Oni to wśród gnijących zwłok, wśród zawalonych domów uchowali się i żyją ze sobą. Rozmawiają, opowiadają o swojej przeszłości, ale chcą jakoś jeszcze zabić ten czas, który pozostał im do końca. I zaczynają przygotowywać sztukę dramatyczną. Zaczynają przygotowywać spektakl. Jest to Edyp. Przedziwna to będzie inscenizacja, przedziwny to będzie dramat, rozgrywający się na poły fikcyjnie, na poły realnie w ich tragicznym planie. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie jeszcze raz. Nie będę oczywiście zdradzała puenty, nie będę zdradzała finału. Chcę jednak powiedzieć, że przedstawienie jest rzeczywiście znakomite, z świetną scenografią Anny i Tadeusza Smolickich, z muzyką Bogdana Dominika. Przedstawienie reżyserował gościnnie pan Mark Bober, który przyjechał do nas z Belgii. Premiera odbyła się we wrześniu 1991 roku. I o jeszcze jednej rzeczy chciałabym powiedzieć. Mianowicie w naszym teatrze w sobotę został założony klub Gońca Teatralnego.
Cóż to jest? Otóż po pierwsze, Goniec Teatralny jest to tygodnik w całości poświęcony teatrowi, zamieszczający recenzje, zamieszczający wszelkie informacje dotyczące teatru, zamieszczający wreszcie, i jest to ewenement, tygodniowy repertuar wszystkich teatrów w Polsce, teatrów dramatycznych, lalkowych, teatrów muzycznych. Rzeczywiście na polskim rynku jest to pismo jedyne, mimo że nie jedyne pismo zajmujące się sztuką czy teatrem, ale jedyne tak bardzo szczegółowe i tak na bieżąco informujące o wszelkich zjawiskach z dziedziny teatru. I otóż Goniec Teatralny, czy może przy Gońcu Teatralnym działają kluby Gońca Teatralnego skupiające w swoich szeregach młodzież, starszą, młodszą, młodzież, która interesuje się teatrem. Interesuje się teatrem nie tylko chodząc do teatru, oglądając przedstawienia, ale również taką młodzież, która sama próbuje cokolwiek w dziedzinie teatru zdziałać. A więc albo jest skupiona w teatrach amatorskich, bądź też próbuje fotografować spektakle czy aktorów, bądź też pisać o teatrze. Takie kluby istnieją już wokół kilkudziesięciu teatrów w Polsce. W sobotę, tak jak wspomniałam, powstał taki klub w Jeleniej Górze. Ja bardzo gorąco zachęcam wszystkich do wpisania się w szeregi tych klubów i zajęcia się może bliżej teatrem. Chcę tylko powiedzieć, że ze strony Teatru Norwida opiekę nad tymi klubami będą sprawowały panie Krystyna Dmochowska i Marta Łącka. Szefem tych klubów jest pan Maciej Nowak, redaktor naczelny, szef Gońca Teatralnego. I wszelkie informacje na temat pracy, działalności będzie można uzyskać w Teatrze Norwida u pań Łąckiej i Dmochowskiej. Ewentualnie można również skontaktować się ze mną i chętnie opowiem szerzej na temat pracy tego klubu, ale jednocześnie zachęcam do podejmowania własnych inicjatyw. Goniec Teatralny czeka na takie inicjatywy i wydaje się, że również może te bardziej interesujące wesprzeć finansowo. Myślę jednak, że najlepiej o tym opowie redaktor Maciej Nowak i będziecie mogli Państwo zorientować się, na czym polega praca i atrakcje klubów Gońca Teatralnego. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
W drugiej połowie sierpnia nasza rzecz, do której jakby największe znaczenie przywiązujemy, mianowicie festiwal Energia Sztuki, który odbędzie się na gruzach niedoszłej elektrowni jądrowej w Żarnowcu. I tam już będzie totalne szaleństwo, ponieważ Będzie, znaczy tam zapraszam wszystkich, gońcowych i niegońcowych, wszystkie dzieci, które, wszystkie dzieci. <laughs> Wszystkie dzieci spragnione towarzystwa, zabawy i mocnych wrażeń, bo przygotujemy dla Was estrada rockowa, na której odbędą się 4 koncerty, takie całonocne. Będzie koncert Armii i Przyjaciół, będzie koncert rocka z polskiego z udziałem, nie wiem, Tomka Lipińskiego i zespołów tej fali, znaczy tego, będzie koncert jazzu rockowego i będzie taki koncert finałowy, w którym będzie uczestniczył Maanam, TSA, Lech Janerka, Stanisław Sojka, wszyscy najwięksi, wszyscy dla Was. Będzie taki ośrodek prezentacji aktywności teatralnej, gdzie będzie Teatr Klinika Lalek, Teatr Snów z Gdańska, Teatr z Edynburga, Theatre Workshop, będzie i szereg innych rzeczy, które właśnie w tej chwili zbieramy. Będzie ośrodek prezentacji plastycznych, będzie namiot bluesa, będzie namiot reggae, będzie tam wszystko. Będzie można również w namiocie ekologii świadomości podumać nad naszą świadomością ekologiczną lub jej brakiem. Będzie można w takim namiocie. To jest jakby moja oferta.